Hejo, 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 z tej strony Aleksaa, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale prosto z afrykańskiego, gorącego Maroka. Ja nadal nie wierzę, że ja tutaj jestem.
O ja pierdolę, stój, stój, stój.
To jest mój konik na rajd, ma na imię Safira. Będziemy przejeżdżać przez mega różne podłoża, od kamieni, po skał, po piach. Słuchajcie, ona jest tak najarana, że ja ją ledwo mogę przytrzymać.
Ja pierdolę, flaga, o kur...
Ja nie widziałam tego.
Flaga Polski. No dalej. O kur...
Słuchajcie, w końcu, w końcu, ja nadal nie wierzę, że ja tutaj jestem, ale w końcu przyjechałam spełnić jedno z największych marzeń e, o rajdzie konnym tygodniowym przez Maroko, przez pustkowia, oceany, plaże, klify, skały. Po prostu ja nie wierzę nadal, że ja tutaj jestem. I właśnie wstaliśmy. E, Mieliśmy pierwszą noc dzisiaj w naszym obozie. Dzisiaj zaczynamy rajd. Przyjechaliśmy z różnymi przygodami, ale to może opowiem wam potem, jak będę jeździć na koniu, to będę do was opowiadać, co się działo po prostu, gdy tutaj przylecieliśmy. Za mną, jak widzicie, jest już nasze obozowisko. Właśnie wstaliśmy, jest godzina ósma trzydzieści, przepięknie świeci już słoneczko i, i nas ogrzewa. Spaliśmy w namiotach, e, toaleta, słuchajcie, toaleta jest wszędzie. Gdzie się nie obejrzycie, tam jest dla nas.
Tam ktoś miał toalety.
Tam jest dla nas. No jakby pierwsza noc była dziwna. No ja spałam jak zabita, ale nie, nie myliśmy się dzisiaj. Od dzisiaj będziemy się myć. Zęby sobie tylko umyłam. Spaliśmy w namiotach na materacach, ale to już wam wszystko popokazuję, także mam nadzieję, że przez te kilka odcinków będziecie, będziecie ze mną. Zobaczycie, jak wygląda takie życie marokańskie. To zupełnie inny świat, słuchajcie. Inny świat, inne tradycje, inne zwyczaje, inne konie, inni ludzie. Także bardzo się cieszę, że razem z wami mogę to wszystko poznawać i pokazywać wam, jak wygląda to jeździectwo w takich różnych, trudnych zakątkach świata, że tak powiem. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Sorka, że mogę mówić jeszcze trochę tak nieskładnie, ale dopiero wstałam, a jak ja dopiero wstanę i coś mówię, to po prostu inny głos, zacinam się i tak dalej. Ale dobra, idę wam teraz pokazać nasze obozowisko i jak dzisiaj spaliśmy. Tutaj są namioty uczestników rajdu. Tutaj mamy przenośny prysznic, który zaraz podłączą. Tam ludzie już siedzą na śniadanku, jest wielki stół z krzesełkami, a z tyłu śpią konie i są właśnie tam czyszczone przez pracowników, z tego co widzę. I zobaczymy, co robi Mati. Mamy najbardziej oddalony namiot, bo przyjechaliśmy najwcześniej. Przyjechaliśmy już w sumie kilka dni temu, ale na rajd przyjechaliśmy wczoraj rano, a ludzie dopiero przyjechali w nocy, także my wczoraj sobie jeszcze pojechaliśmy na przejażdżkę konną, co mogliście widzieć na Instagramie, a dzisiaj zaczynamy już po prostu pełnowymiarowy rajd. Eee, no, Mati, pokaż nam, jak spaliśmy.
Zapraszam, zapraszam tutaj do mojej rezydencji.
Poduszki i materace były oferowane przez organizatora. My tylko swoje poszewki założyliśmy. No i wzięliśmy też nasze śpiwory. No i tak mamy taki namiocik z lampką od tatusia. <laughs> Tutaj są nasze rzeczy w ogóle, słuchajcie, wszystko było mokre. Tutaj, tam jest ocean z tyłu, nie wiem, czy widzicie, tam jest ocean. I po prostu było wszystko mokre już o godzinie jakiejś dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Taka odwilż przyszła, czy jak to tam się mówi, wszystko, bryza, bryza i wszystko było mokre normalnie.
Bryza.
Musieliśmy pozamykać walizki, schować wszystko do, do namiotu. Yy, no. Myłam się wczoraj mokrymi chusteczkami. <laughs> Zapas mokrych chusteczek musi być na wyjazd. Dobra, teraz się będziemy już ogarniać i idziemy na śniadanko do wszystkich, a potem wam pokażę konie. Ale tak to wszystko tutaj wygląda. O. Git. Konie są tam szykowane do rajdu już przez pracowników. A tutaj mamy nasz stos bagaży i po prostu te bagaże będą za nami jeździć autami. A Mati szuka telefonu, bo zgubił.
Nie mam go w spodniach.
Mati, nie gadaj. Ja pierdzielę, Mati. Jest przy stole, patrz. Boże, ty to jesteś głupi, Mati. No, obozowisko już się y, zwija y, i właśnie tutaj jest mega dużo ludzi zatrudnionych. Y, I właśnie tam myje jeden pan naczynia, drugi zwija namioty. Także my sami nic nie musimy robić, bo oni wszystko jakby rozkładają, wszystko składają. A my mamy wakacje. <laughs> Masz, głupku, telefon.
Hmm.
I zaraz zaczynamy rajd, zaraz wam powiem, która jest godzina. Która jest godzina, Mati? Jest dziesiąta czterdzieści cztery. Także wszystko, słuchajcie, na chillku, wszystko ze spokojem. Paliśmy się. Prawie. <laughs> To jest mój konik na rajd. Ma na imię Safira. I w ogóle y, przywieźliśmy swoje strzemiona, ale wpięli nam je odwrotnie. <laughs> I ja mam Matiego, Mati ma moje. Zaraz wam coś o tych konikach więcej opowiem, bo są malutkie. Prima jest wyższa od tych koni.
Jak zauważyliście na pierwszy rzut oka, coś jest nie tak z tymi końmi, a mianowicie różnią się od tych, które znamy od koni europejskich, bo są bardzo, bardzo malutkie. E, Te konie mają między sto czterdzieści a sto pięćdziesiąt wzrostu, czyli są w sumie wzrostu lowki, Prima jest od nich e, wyższa. I co do rasy, słuchajcie, to jest to rasa e, koni berbarabów, Berboaraby. Jest to mieszanka koni berberyjskich i arabskich i są to takie typowo konie afrykańskie. Jest to typowo rasa przystosowana do warunków panujących w Afryce. Tutaj wyższych koni, no ja nie zauważyłam, wszystkie były po prostu takie malutkie, ale one się właśnie tym charakteryzują. Ich rasa jest niezwykle wytrzymała, jest niezwykle wytrzymała i wydolnościowo, i kondycyjnie, i również potrafią sobie poradzić w skrajnie gorących temperaturach. Dodatkowo są bardzo, bardzo szybkie, o czym się wielokrotnie przekonałam przez te kilka dni.
Bardzo szybkie, bardzo wytrzymałe i wręcz niezniszczalne, ale o ich niezniszczalności opowiem Wam już jakby w kolejnym y, epizodzie moim. Koń berberyjski dał również początek znanym rasom, między innymi rasie pełnej krwi angielskiej. Co do wyglądu, konie są bardzo smukłe, bardzo wąskie i mają jakby tak ścięte pod siebie zady. Jednak gdy przyjechałam, rzuciło mi się w oczy, że jedyny mankament tych koni to właśnie to, że one wyglądają tak bardzo chudo. No i ja porozmawiałam właśnie z, właści- z właścicielami tych koni, dlaczego one są takie chude. No to oni powiedzieli, że to jest ich ideał konia na warunki właśnie arabskie, afrykańskie, że grubsze konie z większą ilością tłuszczu nie dałyby sobie rady w tych warunkach, nie przetrwałyby i wydolnościowo, i w takich skrajnie gorących temperaturach i oni dążą właśnie do takiego wyglądu konia. No możemy się z nimi zgadzać, jak i nie zgadzać. Na moje konie mogłyby być trochę grubsze, ale u nich tak w zwyczaju jest. Z plusów mogę powiedzieć o koniach typowo w tym, na tym rajdzie to, że wszystkie miały bardzo ładnie zrobione kopyta. Wszystkie były podkute na cztery nogi, kopyta były no, bardzo ładnie zadbane, zero jakichś pęknięć, zero jakiegoś gnicia, wszystko było naprawdę bardzo dobrze. Nie było żadnych kulawizn, po prostu konie chodząc po takich warunkach, no naprawdę nie miały żadnych kulawizn, żadnych opuchniętych nóg, żadnych opojów, żadnych jakichś dziwnych ran. To było naprawdę wszystko ok, jednak wagi, patrząc na konie europejskie, ja im bym trochę dodała. Oni powiedzieli, że konie nasze europejskie są aż za grube. Także widzicie, to różnica kultur. Jednak patrząc przez kolejne dni na te konie, to energii, wytrzymałości im nie brakowało i w ostatni dzień również nie mogłam ich zatrzymać, bo po prostu miały takiego powera w sobie i tyle siły, że my już umieraliśmy w tych siodłach, a te konie po prostu no full, full energii i wytrzymałości. Także na razie to tyle ode mnie. Potem nagram Wam kolejną część opowieści o tych koniach.
Jak ma twój koń na imię?
Bila.
Billa?
Bila, prawie jak Dila.
Godzina jedenasta trzydzieści. Słuchajcie, wyruszyliśmy całą ekipą.
Kręgosłup.
Co?
Kręgosłup człowiek będzie.
Jest to leżał kręgosłup, Boże. Tam też są żebra i czaszka. Ja pierdzielę. Jesteśmy na pustkowiu. Robi się już mega gorąco. Kremem z filtrem się nasmarowaliśmy cali. Tam widać ocean. Dzisiaj podobno będziemy spać na klifie, po prostu zupełnie na, na klifie nad oceanem. Więc będzie pewnie przepiękny zachód słońca. W ogóle wam powiem, że dostałam jednego z najszybszych koni, które tutaj są. I w ogóle czuć od niego taką energię. On idzie, idzie, zwarty taki cały czas po prostu. Czuję taki zad pracujący, stępuje jak taka maszyna. Także idzie, zobaczymy jak w galopie. Wczoraj już galopowałam na innym koniu i było mega szybko. Psy, słuchajcie, idą z nami, psy pustynne, będą biec. Zobaczymy, ile będzie dzisiaj trwał rajd. No jest jedenasta trzydzieści, zobaczymy, o której skończymy. Będzie też przerwa na lunch. Ja mam oczywiście kask.
Na dole.
<laughs> Mati ma też kask z GoPro, okularki, bo wczoraj jak galopowaliśmy po plaży, To galopowałam za Matim, w sumie to był cwał. Pierwszy raz w życiu cwałowaliśmy, Mati też cwałował. I miałam e, spod kopyt Matiego pełno piachu w oczach, także dzisiaj mam już okulary. Mam też ten sznurek, który sobie kupiłam. Jak będzie galop, to będę chciała nagrywać z ręki, po prostu dla bezpieczeństwa, żeby mi telefon po prostu nie spadł, także sznurek git. Mam tutaj też e, tą nerkę i w nerce mam powerbanka, kabel, chusteczki mokre, w razie toalety po drodze. <laughs> Koń ma sakwy i w tych sakwach mamy jedzenie na lunch, wodę, no i w sumie to tyle. Konie mają założone ogłowie, ale pod nimi mają haltery. Tutaj są przywiązane uwiązy. Właśnie w razie, gdy będziemy stawać na postój, to będziemy je wiązać i od razu po prostu te konie mają te haltery i wszystko na sobie. Wczoraj byliśmy tylko tak na godzinkę się przejechać, bo tak jak wam mówiłam, byliśmy pierwsi. Ej, tam są stado kóz! Patrzcie, są słynne, y, słynne kozy marokańskie, one umieją chodzić po drzewach. Kozy. Tam widać stado kóz. Jak ja byłam w Maroku właśnie czternaście lat temu, bo już tutaj byłam. czternaście lat temu to właśnie były drzewa oliwne i kozy sobie chodziły po drzewach oliwnych. Jezu, ile tam ich jeszcze jest z tyłu. Ogromne stado, a to chyba pan pasterz pilnujący. O, słyszycie? A nie, to jest osioł. Osioł tam stoi na środku. Będziemy przejeżdżać przez mega różne podłoża kamieni, po skał, po piach. Słuchajcie, ona jest tak najarana, że ja ją ledwo mogę przytrzymać. Ona po prostu wstępuje, jakby miała galopować. Zaraz. Ja pierdzielę. Spokojnie, spokojnie, zaraz będzie galop. Jezus Maria. Trochę mam nasrane w gaciach. Uhu, prrr. Ho, ho, ho. Ogólnie zawsze na plażach jest, słuchajcie, galop. One już wiedzą, one się tak wyrywają. Chcą iść w pełen pęd. Boże. Spokojnie. Prrr. No jeszcze nie, nie galopujemy teraz. Nie galopujemy. Nie, nie, nie. Uhu, hu, hu. Wiecie co? Najtrudniej dla mnie wczoraj było zacząć galopować. Strasznie się bałam, w sensie cwałować. Ale potem jak już ruszyłam, to, to był mega spokój i jakby super, ale zacząć to jest taka adrenalina, że, że coś po prostu <laughs> masakra.
Meanwhile.
Nie galopuj. O, nie, nie, to nie czas jeszcze na ściganie. Oj.
Co, galopujemy?
Ale mi <laughs> wodą pryska po plecach. Słuchajcie, teraz nie będziemy galopować, bo jest przypływ i jest mega grząsko i po prostu dla bezpieczeństwa koni, e, żeby nic sobie nie zrobiły, teraz po, po prostu galopować nie będziemy, chociaż one bardzo by chciały. Bo <laughs> nie wiem, czy Mati to nagrał na GoPro, ale ruszyły wszystkie. Kilka osób nie utrzymało koni i po prostu już ruszyły. Ale nie, teraz nie galopujemy. Patrzcie, jak jest po prostu grząsko. Się zakopują. Oj, to safirka byś już chciała, nie? Ojej, wiem. <laughs> Patrzcie, jakie fale. W ogóle tam jest pełno surferów za nami. I surfują na tych falach. Boże, <laughs> ja nie wierzę, że ja tu jestem. Naprawdę, ja nie wierzę, że ja tu jestem. Ja się zaraz popłaczę ze, ze szczęścia, bo to było takie marzenie od tylu lat. Nie chciałabym tam wpaść. <laughs> Mati już uciekł, bo ma lęk wysokości. <laughs> O matko. Boże, strasznie. Masz lęk wysokości?
Co to jest lęk wysokości? To koń, no on się boi, nie ja. Koniu, proszę cię. Ty nie chcesz się zabić, ja nie chcę. Nie zejdę tam. Nie zejdę. Widzisz, ile tu jest jaszczurek? trzydzieści naliczyłem. Dobra, ale no gdzie się wpychasz, co? To jak hamować? Dobry, mamy tu ubezpieczenie.
Najlepsze jakie było.
Mogę się jedną ręką trzymać siodła? O. O. Ola, ola. Mam nadzieję, że to się nagrało, bo nie wiem, czy dał się robić na drugi raz. Ty chory pojebie, ty chory pojebie. Dobry konik.
Na zakrętach myślałam, że nie wyrobię.
Ej, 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 ej.
लागे नहीं कहीं ओ
Dobrze.
नजरिया लागे नहीं कहीं और। नजरिया
O, o kurwa,
नजरिया लागे नहीं कहीं और।
dobrze.
लागे।
Nagrywa się?
Bo ja nie wiem.
Chyba tak. Pamiętasz, nie musisz być najszybsza. Nie musisz być. Rozumiesz? Druga możesz być, trzecia. Jakby co, to ja nie kieruję. Powoli. No dawaj. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Uhu! Dobrze! No nie, no ty! Uuu! Dawaj.
Ja wystartowałam ostatnia i tak cię prawie dogoniłam.
Ale no, prawie mnie dogoniłaś, Ola. To jest duża różnica.
Bo stała.
O kur... Dawaj, bierz ją! Szybciej! Dawaj, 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 gonią, gonią, gonią!
Wyrobiłem! O cholera. Super, dasz radę. Dasz radę jeszcze troszeczkę. Super, super. O, tak, dobrze. Tak.
O, osioł nam wyskoczył. Tam się drugi czai. Idzie z nami.
Tam są dwa.
A, hejka. Osioł, jedziesz z nami? Chcesz się przejechać? O, cześć, kolejny.
Dziękuję.
Dzień dobry, panie ośle. Słuchajcie, mamy tam obozowisko, Mati wam przybliży w filmie. Tam jest auto na samym szczycie tej góry i tam czeka na nas już obozowisko na dzisiejsze spanie.
Salam.
No napij się, masz ładny strumyczek świeżutki. No.
No chodź. Super.
Wjeżdżamy do naszego obozowiska. Pierwsza grupa już dojechała. Zsiadamy. Koń napojony. Teraz dostała pierwszą porcję żarcia. Zaraz będziemy szykować paszę. Taką na mokro. No i konie, jak widzicie, śpią w takim lasku suchych drzew, że tak powiem, przywiązane. A my śpimy tam na skraju zupełnie skarpy. Tam widać namioty. Teraz ogarniamy konie. Siodło tutaj, Boże, to moje strzemiona. W sumie Matiego. Masakra. Namioty. I skarpa zaraz <laughs> przy namiotach. Wow.
I tam ocean. Zachód słońca będzie przepiękny z tego miejsca. Mati szykuje się teraz do mycia i spróbuje ściągnąć skarpetki <laughs> po całym dniu.
Nie mogę.
Ja tego nie dotknę.
No nie chcę.
Tam już, słuchajcie, pięknie zachodzi słońce. Zaraz będzie jeszcze ładniej, także wam zaraz nagram. Tak to wygląda. Namiot mamy taki, że jak otworzymy go z drugiej strony, to będzie taki piękny widok tutaj na tą przepaść. Mati, zaprezentuj nam prysznic.
To jest prysznic. Koniec prezentacji. Woda jest tutaj.
Tu jest woda i... A polewak gdzie masz?
Nie.
Bo jeszcze polewak musisz mieć, żeby na siebie nalewać.
Nie mam.
No tak, musi być.
No to ręką.
No nie, no polewak ja mówiła Aga.
Skąd mam wziąć polewek?
No nie idź do niej. <laughs> Mati, niosę dla ciebie polewak. Proszę bardzo. Nie wiem, jak ty chcesz w tym włosu myć. Jak będziesz się włosy umyć, to chyba włóż...
To ja tylko wyłożę wiadro tak żeby...
No, tak włóż... A ja nie wiem, jak ja umyję.
Dobra. Resztę odcinka zobaczycie na OnlyFans. Zapraszam.
<laughs> Proszę bardzo.
A tu ciemno.
<laughs> Tam mamy, kochani, kuchnię. Tam się szykuje dla nas kolacja. Tam śpią konie. E, tutaj mamy zmywak. Tak, to jest nasz zmywak z widoczkiem. <laughs> No Mati tutaj porządne mycie widzę odstawia.
Jola, podasz mi
Woda leci, o tu twoje gacie leżą. Co mam ci podać?
ręcznik?
A gdzie masz?
A jeszcze nie.
Okej, a drugie gacie. No, no, jak tam, spoko? Dajesz radę?
Co?
Dajesz radę?
Myję, teraz suszę głowę.
Słyszę. <laughs>
Włożyłem głowę do wiadra.
O, jakie się już niebo piękne robi. Wow. Ale zachód piękny. <laughs>
Tak mi leci. No daj!
Ej, pianę masz na ręce, za dobrze się nie spłukałeś.
Nie mam więcej wody.
<laughs> Woda ci się skończyła. <laughs> Jak pięknie tam góry oświetlone. Idę tam zobaczyć jeszcze. Bo to po prostu to słońce tak szybko zachodzi, że normalnie cały czas jest inne niebo. Czujesz się freshy? <laughs> Co?
Proszę bardzo. Twoja kolej, baw się dobrze.
A będziesz mi tu rzeczy podawał?
Nie.
A mogę nasikać pod prysznicem?
Ale nie, jak to zmyjesz? Zostanie tu. Ja zrobiłem klocka i tam nadal leży. Uwaga, patrzcie to. Pierwsza rana wojenna. Ja pierdolę, flaga... O kur...
Ja nie widziałam. Kremem z filtrem się nasmarowaliśmy cali.
Flaga Polski!
Pokaż mi.
Jeszcze Polska nie zginęła.
Ej, bo jakby zapomniałam, że mam krótką bluzkę i się wszędzie nasmarowałam. Ręce, twarz, dekolt, ale dekolt też...
Nie, dekolt też nie.
Nie, smarowałam dekolt, ale może tak wiesz.
Widać.
A zapomniałam, że mam krótką bluzkę.
Ja.
No pokaż mi na nagraniu, bo ja tego nie mogę zobaczyć.
Jak już się myłaś? Ola!
Nie jeszcze.
Ola, halo! Ola, pokaż nam coś.
Myję się. Jestem fresh, słuchajcie, czuję się po prostu, jakbym się dopiero urodziła.
Ta, przed chwilą mi mówiłaś, że myjesz się tylko dla mnie.
Bo ja bym się mogła nie myć. Ej, idziemy na kolację.
Podpalimy drzewo? Ej, idziemy spać. Dzięki za oglądanie filmu. Do zobaczenia w kolejnym, kolejnym odcinku z kolejnego dnia rajdu w Maroku.
Tak.
Zrobiliśmy, słuchajcie, kanapki dla pasterza tych kóz. Idziemy mu zanieść.
Nie! Nie tędy! Kur... Ja pier...
Mati się mega źle poczuł, więc nic nie nagrywałam i Mati wymiotuje i ma srakę. Są inne bakterie, inne wirusy, skażona woda.